Cześć Piotr.
Cześć Jacek.
Piotrze, za twoimi plecami jest ta słynna Kaiserstrasse. Bardzo krótka uliczka, ja myślę, że ona ma gdzieś koło 200 metrów, może nawet niecałe, i prowadzi od Hauptbahnhof, tego dworca głównego kolejowego we Frankfurcie nad Menem, a ten z kolei jest za moimi plecami zaledwie kilkanaście metrów. Jesteśmy w centrum miasta i ta ulica Kaiserstrasse jest właśnie w centrum miasta i no niestety w nocy jest bardzo niebezpieczna. To dziwne, że w centrum takiego miasta jak Frankfurt jest takie miejsce właśnie jak Kaiserstrasse. Czy możesz więcej opowiedzieć o tym, co tutaj się dzieje w nocy?
Tak, tak, oczywiście. Mogę coś powiedzieć na ten temat. Jest dużo narkomanów. Dzielnica jest taka, że jest dużo pufów, burdeli, jak to się mówi. No i jest tak jak jest. Po prostu, no, lepiej tamtędy nie chodzić wieczorem czy w nocy.
Ja nie zrozumiałem tego słowa pufów, powiedziałeś?
Puf.
Co to jest puf?
To jest burdel po naszemu, po polskiemu. A ja po niemiecku powiedziałem to.
A, rozumiem. To tego nie wiedziałem. Czyli po prostu domy publiczne tutaj są.
Ja szczerze powiem, Jacek, jak straciłem pracę na budowie, bo skończyła się praca, a w Polsce troszeczkę trenowałem, poszedłem jako security na puf, na burdel. Ale to nie jest łatwa praca, tak jak u nas na dyskotekach, żeby być ochroniarzem, jako security, bo tam się zdarzają duże rzeczy.
Czyli ty byłeś takim wykidajłem, przepraszam za określenie?
Nie, nie. Ja tylko byłem pod tym względem, że ochraniałem te kobiety, co dawały usługi, jak to się mówi, na burdelu.
Aha.
I ja tylko pomagałem, żeby im się krzywda po prostu nie stała. Ja z tych pieniędzy, co one zarabiały, ja nic nie miałem. Mi płacili tylko za to, żeby się nic nie stało. W razie czego, żebym kogoś mógł wziąć, wyciągnąć.
Piotrze, a czy możesz troszkę więcej o sobie opowiedzieć? Jak to się stało, że przyjechałeś do Niemiec, do Frankfurtu nad Menem? Jak długo tu jesteś i co robisz?
Przyjechałem typowo na budowę, ale wyszło tak, że ta praca tylko była na pewien czas. Skończyła się budowa i ciężko mi wrócić, żeby wziąć od nowa, podjąć pracę z powrotem na budowie. A jeszcze praktycznie elektryki tylko nie potrafię, a wszystko zrobię, czy elewację, czy wewnątrz, budynek wystawię razem z dachem, z wierzbą dachową. Potrafię dużo rzeczy zrobić, ale nie mogę tej pracy po prostu znaleźć. Nie mogę znaleźć.
To dziwne, że w takim kraju jak Niemcy, gdzie wydaje mi się, że jest na tyle duży dobrobyt, że powinno być zapotrzebowanie na tego typu usługi, że tutaj nie możesz znaleźć pracy. W ogóle gratuluję, bo to bardzo szeroki wachlarz umiejętności, które posiadasz i mimo to nie potrafisz znaleźć pracy tutaj.
Nie mogę, bo po pierwsze ukradli mi torbę, mam tylko dowód, ale to jest ksero dowodu, bo odebrałem sobie ksero, bo jestem ubezpieczony jako w Niemczech i z tej ubezpieczalni oni kserowali mi wcześniej dowód i mogłem sobie wziąć ksero, żeby teraz się czymś wylegitymować.
Jak długo już jesteś w Niemczech?
Teraz jest rok, a wcześniej 6 lat mieszkałem. Może aż tak bardzo dobrze nie mówię po niemiecku, no bo, ale po niemiecku, po francusku, po włosku, jak italiano, ten włoski, Węgier, Bułgar, Turkish, z każdym się umie porozumieć.
Wiesz co, znam takiego człowieka, który nie zna żadnego języka i z każdym się dogada.
Tak.
Czy te poprzednie 6 lat, kiedy tutaj byłeś w Niemczech, to był okres sukcesu, prosperity w twoim życiu?
Tak, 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 tak. Ja płaciłem sobie za mitę, miałem swój dom, miałem auto, miałem dobry zarobek, jeszcze marki były, bo jeszcze marki były, nie euro, ale całkiem inaczej było wcześniej niż teraz, jak weszło te euro.
Aha. I dlaczego wróciłeś do kraju?
Wróciłem do kraju, bo moja akurat wtedy kobieta, co ze mną mieszkała, moja żona, To zaszła w ciążę i chciałem, żeby polskie obywatelstwo miała, a nie niemieckie. Dziecko.
Czyli byliście tutaj razem.
Tak, tak.
I wróciłeś do kraju, żeby tam się urodziło dziecko.
Tak, tak, tak.
I potem przyjechałeś znowu i jesteś już tutaj rok.
Jeszcze rok, fakt faktem, nie będę nic kłamał. Raz pracowałem, raz znowu nie. Raz na ulicy, raz gdzieś na jakiejś misji spałem. Taka jest prawda.
A co na to twoja żona, że masz takie okresy, kiedy nie pracujesz?
No akurat z żoną to teraz nie mam kontaktu, bo nie ma ona telefonu w Polsce. Ten przez kogoś się kontaktuje, przez teściową, przez moją akurat teściową.
Czy ona wie, w jakiej jesteś sytuacji teraz tutaj?
Teoretycznie wie, ale nie chce się przyznawać. Nie chce się przyznawać. Na święta, jak coś zarobię, będę szczery, jak zarobię na jakichś puszkach czy coś, bo mam dwie córki w Polsce, to ja wyślę zabawki, wyślę pieniądze, nic nie kradnę, tylko po prostu na głupich, jak to się mówi, fantach, na puszkach, na butelkach, chodzę północy, żeby nazbierać coś, żeby dzieci miały.
Piotrze, może się tak zdarzyć, że twoja żona czy jej znajomi obejrzą ten film i co wtedy się stanie, jeżeli ona się dowie z tego filmu, że jesteś bezdomnym, że zbierasz puszki?
No trudno się mówi, trudno się mówi, takie jest życie, ale nic nikomu złego nie robię. Jestem uczciwym człowiekiem, nie kradnę, uczciwie jakoś chcę zarobić, a może będzie całkiem co innego, że podejmę sobie normalną pracę, bardzo bym tego chciał.
Czy wy jesteście razem w tej chwili ze swoją żoną?
Tak, tak, tak.
Czyli nie jesteście rozwiedzeni?
Nie, nie, nie.
Jak ci się wydaje, czy masz takie szanse, taką możliwość, żeby zarobić właśnie na te prezenty na święta dla dzieci, dla żony, zbierając puszki tutaj?
No ciężko jest, ale uważam, że tak. Mam troszeczkę tutaj znajomych, że mi sami podejdą. Ja nigdy, nigdy w życiu nie postawiłem kubka, żeby siąść i zbierać pieniądze, albo od kogoś wołać pieniądze. O papierosa poproszę, bo nie twierdzę, że nie. O papierosa mogę poprosić. Ja wolę samemu zarobić pieniądze, mam swój honor i ambicje.
Jak wygląda twoja bezdomność? Jak długo jesteś na ulicy? Cały ten rok jesteś na ulicy?
No teoretycznie tak, teoretycznie, ale to tak. Najpierw miałem, że mogłem spać, bo miałem pracę, płaciłem mitę.
Mitte to jest czynsz.
Mita to jest czynsz, tak, to płaciłem. Miałem dwa pokoje, kuchnię, łazienkę, nic mi nie brakowało. Skończyła się praca.
To ciekawy język. <laughs> Ciekawy język i bardzo głośny. Niektórzy ludzie się tak głośno zachowują.
Arabski, arabski. To nie jest Turek. To nie jest Turkish.
Wiesz co, mam wątpliwości. Ja byłem sporo w Egipcie i też skończyłem dwa poziomy nauczania języka arabskiego i szczerze mówiąc nie brzmiało mi to na język arabski.
Aha.
Może jakaś odmiana.
A bo ja mogę się pomylić, no, oczywiście.
Może jakaś odmiana. Nie chcę zgadywać. Wydawało mi się, że to jest język rumuński, ale nie mam takiej pewności.
Nie, rumuński nie.
Wiesz co, ale skoro już jesteśmy przy właśnie różnych narodowościach, to Frankfurt jest takim miejscem, gdzie jest bardzo wiele różnych narodowości.
Tak, tak.
Wydaje mi się, że w innych miejscach dominują Polacy jako bezdomni, natomiast tutaj z całą pewnością te narody południowe, nasi południowi, południowo-wschodni sąsiedzi.
Tu,
Czy potwierdzasz to?
tak. Bułgarzy, Węgrzy,
Rumuni właśnie.
Rumuni, tak, tak. Oni właśnie najwięcej właśnie śpią na ulicach. Po jedzenia, jak są te misje, że wydają jedzenie za darmo, albo że tam trzeba coś tam tylko parę centów dać, ale jak za darmo, to zawsze ich jest kupa ludzi.
Mhm.
Kupa ludzi. I jest tak, że oni bardzo wybrzydzają. To tu mi się akurat to nie podoba, bo jeżeli człowiek jest głodny, to niech zje to, co dostanie, a nie, że połowę rzeczy wyrzucić do śmietnika. Niech druga osoba weźmie sobie to, ty, tak, tak, ty, cenić to, że aha, aha, jak to się mówi, Melker pomaga, daje pieniądze na takie misje i powinno coś być w ten sposób, żeby to docenić, a nie wyrzucić.
No tak, oczywiście do takich rzeczy trzeba mieć szacunek, prawda? Cenić to, że... Piotrze, przez bardzo wiele lat uważało się Niemcy za taki kraj, do którego można przyjechać i zarobić kasę. Bardzo wielu Polaków zresztą tutaj przyjeżdżało. Mam na myśli emigrację sprzed 30-20 lat. Natomiast jak to wygląda w tej chwili? Czy nadal jest to taka kraina mlekiem i miodem płynąca?
Nie, nie. Otóż właśnie to. To nie jest bajka. To nie jest bajka. Kiedyś jak były właśnie marki i kupę czasu do tyłu, tak jak ja byłem w 2000 roku, mieszkałem tyle lat, całkiem inne były. Po pierwsze zarobki, Całkiem inaczej to się żyło, że za dniówkę mojej pracy ja mogłem kupić na tydzień sobie czasu jedzenia za jeden dzień. Resztę pieniędzy sobie nawet schować, jak to się mówi, do kieszeni i mieć na coś. A teraz nie jest tak. Nie jest tak.
Wiesz co, ja ci opowiem jako anegdotkę, z tym, że to jest prawdziwa historia. Ja znam osobę, której się to przytrafiło. Otóż jakoś tak tuż przed stanem wojennym dostała ta osoba w liście ze Stanów Zjednoczonych $1. I komentarz tam w tym liście napisany był taki, że ta osoba słyszała, że bochenek chleba kosztuje u nas, wtedy to było 4 złote, a że za $1 można tam tych złotych dostać, nie pamiętam ile, powiedzmy 500.
Mhm.
I w związku z tym ta osoba darowuje $1 po to, żeby sobie kupić tam 100 bochenków chleba. To wydaje mi się, że wtedy to wynikało z tego przelicznika absurdalnego, prawda? Ja pamiętam, moja pierwsza pensja to było $7. A jak wyjechałem na zachód, to zarabiałem ponad $100 dziennie. I chyba to się zmieniło, że w naszym kraju po prostu jest coraz lepiej. Czy nie masz takiego wrażenia, że coraz większe szanse są w Polsce na życie?
Jest też dobrze, bo nie powiem, że nie, <clears throat> ale dalej właśnie, jeżeli jeszcze u nas w Polsce, bynajmniej takie jest moje zdanie, u nas w Polsce nie wprowadzą euro, bo jesteśmy też w Unii, to nie będzie dobrze. To nie będzie dobrze. Bo teraz mamy ten przelicznik, ile tu jest euro kosztuje, za euro kupi się ten chleb, a u nas wymieniając te pieniądze jest całkiem inny przelicznik, tak? Że można sobie kupić dwa chleby w piekarni. Jest po prostu tu drożej, moje takie zdanie, jest droższe życie niż w Polsce.
Ale i więcej się zarabia.
Teoretycznie. Niemiec, jak ja robiłem, ja zarabiałem 14 euro, a Niemiec 32 euro. A wykonywałem jeszcze lepszą robotę niż ten Niemiec.
Właśnie o to chciałem zapytać. Może on po prostu był na innym stanowisku, albo może miał większe kompetencje.
Nie, nie. Właśnie o to chodzi, że nie miał większych kompetencji.
A pracowałeś na biało? Na umowę.
Tak jest. Tylko przez firmę polską, a nie niemiecką. Dla niemieckiej firmy robiłem, ale przez polską firmę.
Wiesz co, ale wydaje mi się, że to jest takie dość naturalne zjawisko, że rynki jak gdyby zapraszają do siebie tanią siłę roboczą. To samo jest właśnie w tej chwili w Polsce.
Tak jest.
Zwróć uwagę, że mamy bardzo dużo pracowników przede wszystkim z Ukrainy.
Rosjan, Ukraina.
Na przykład Uber, przynajmniej w Warszawie, jest absolutnie zdominowany przez mieszkańców Ukrainy, jak również w sklepach często pracują dziewczyny czy faceci właśnie z tego naszego sąsiedzkiego kraju. I ja szczerze mówiąc nie widzę w tym nic złego.
Oni są tutaj przyjmowani właśnie z tego względu, że są tańszą siłą roboczą.
Tak jest. To tak samo jak Niemcy, tak było i jest.
Tak, ale właśnie dzięki temu następuje pewnego rodzaju asymilacja. No musimy zrozumieć to, że Europa jest takim naszym wspólnym krajem po prostu. Ja przynajmniej tak do tego podchodzę i uważam, że to jest dobrze, że właśnie możemy migrować.
No tak, ja też jestem tego zdania. Też jestem tego zdania.
Natomiast zastanawiam się, czy dobrze to jest, na pewno nie, że my Polacy w Niemczech zbieramy butelki.
Jesteśmy inaczej też traktowani. Jesteśmy też inaczej traktowani. Bułgar czy Rumun pójdzie nawet po dary, czy inaczej dostanie, a my Polacy jesteśmy troszeczkę zniżeni.
Wiesz co, Piotr, ja bym to wytłumaczył w ten sposób. Jestem tutaj czwarty dzień, przez 3 dni szukałem Polaków. No, oczywiście chodziłem na misję, bo sądziłem, że tam ich znajdę. Natomiast na żadnej misji nie znalazłem ani jednego Polaka. I w końcu zapytałem kogoś, dlaczego tak jest. Wiesz, co mi odpowiedziano? Dlatego, że są wszyscy pijani.
Nie, to nie jest taka prawda. To nie jest taka prawda. Po prostu my Polacy mamy w pewnym sensie, mogę tak to powiedzieć, my mamy swój honor i ambicje. Ja teraz fakt faktem mam gdzie akurat się przespać i ugotować, dlatego ja nie przychodzę na misję. Nie przychodzę po żadne jakieś dary. Ja wolę sobie puszek nazbierać, czy butelek i ugotować sobie samemu, niż korzystać z takiej misji.
A mogę się z tobą nie zgodzić? Otóż oczywiście, no, jestem przekonany, że my Polacy mamy swój honor i ambicje, tak jak i inne narody również, ale z jednej strony nie mam absolutnie nic naprzeciwko jakiemukolwiek zarabianiu pieniędzy, jeżeli jest to uczciwe.
Tak.
Natomiast z drugiej strony boli mnie to, że właśnie tak pospolitą pracę tutaj wykonujemy i to nie jest przejawem ambicji. Absolutnie. Ty powiedziałeś o swoim wykształceniu i na pewno mógłbyś się bardzo rozwijać, pracując w swoim zawodzie, a akceptujesz właśnie takie życie na ulicy.
Tak. Oczywiście.
I na to pytanie staram się sobie odpowiedzieć. Dlaczego ty nie możesz pójść do pracy? Dlaczego my, Polacy, którzy tutaj jesteśmy jako osoby bezdomne, nie chcemy tutaj się rozwijać? Dlaczego nie chcemy osiągać sukces w Niemczech, tylko akceptujemy absolutnie najniższą społeczną funkcję. Wiem, że to brzmi bardzo ostro, ale tak właśnie jest. Jesteśmy bezdomnymi w Europie.
Tak, tylko właśnie tu jest właśnie jeden problem. Jeżeli się dobrze nie mówi po niemiecku, tu jest właśnie ten jeden problem. Nie
Można się nauczyć.
ma kto wziąć i pomóc, żeby wziąć, tak jak u nas są urzędy pracy, Idzie się do urzędu pracy, mówi się, że potrzebuje się iść do pracy, ktoś pomoże. Tutaj ja nawet nie wiem, gdzie tu mam się skierować. Ja chodzę po budowach, pytam się o pracę, to mówią mi, że mam sobie założyć sobie sam właśnie na siebie firmę, wtedy mogę ja przyjść do nich do pracy. A tu jest właśnie ten właśnie kółko w Macieju, jak to się mówi.
A czy to nie jest, Piotrze, przypadkiem tak, że to życie na ulicy jest niejako wspierane przez wszystkich wkoło? Chodzi mi o to, że bezdomny ma wszędzie pomoc, wszędzie dostanie ubranie, wszędzie dostanie opiekę medyczną, wszędzie dostanie jedzenie.
To nie jest tak. Nie, to nie jest tak. To nie jest tak. To nie jest tak. Właśnie o to chodzi, że to jest tylko tak mówione, ale teoretycznie na jednym posiłku dziennie, albo że trzeba euro 50 zapłacić za śniadanie, na te euro 50 trzeba wziąć i nazbierać minimum 6 puszek, tak, żeby mieć te śniadanie. To nie jest tak, jak się wydaje. Jedynie na Kinderstrasse tutaj jest pomoc medyczna, naprawdę z Caritas, pomoc medyczna jest za darmo. Ale to tylko jest tak, że pomogą. Jakieś leki dadzą na pewien czas, jeżeli coś by się naprawdę działo. Ale tak jakby człowiek naprawdę miał iść do szpitala, kolega teraz pogotowie go zabrało, ma teraz 2,5 tysiąca euro do zapłaty, bo on 3 dni leżał w Uniklinice. To nie jest tak, że jest wszystko za darmo, jakaś pomoc medyczna.
To właśnie bardzo daleko jest jednak od tej ambicji i honoru, tak mi się wydaje, że każdy człowiek powinien być samowystarczalny, jeżeli jest zdrowy. Oczywiście, jeżeli ktoś jest bardzo chory, pokrzywdzony przez los, to musi uzyskać wsparcie społeczne.
Tak, tak. Jakąś pomoc.
Bardzo ciężkie tematy poruszyliśmy i cieszę się, że możemy je razem przedyskutować. Czy ty czujesz jakiś wstyd z tego powodu, że zbierasz butelki na ulicy? Czy to akceptujesz?
Nie, nie. Akceptuję.
Bo jest to zgodne z prawem.
Sami ludzie, faktem jest tutaj, niektórzy są, jest takie społeczeństwo w Niemczech, że nie dadzą te, ale niektórzy, jak widzą, że ja nawet podchodzę, że zbieram, sami ludzie podchodzą i mi dadzą.
I dają.
Są dobrzy i są źli, jak to się mówi. Nie można określić, że wszyscy są źli.
A czy spotykasz się z jakimiś objawami na przykład sympatii od przechodniów?
Tak, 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 oczywiście. To są naprawdę ludzie. Kobieta widziała, że ja akurat z taczki, ktoś odłożył całą taczkę w kawiarni. Patrzę, no ktoś do niego zadzwonił, A był z kobietą, ktoś zadzwonił do niego na telefon, zamówił tu sobie obiad, nagle, dobra, już wychodzi z knajpy i odkłada. Ja podeszłem, nie to, że wziąłem ze śmietnika to jedzenie, ale zostawił, mówię, ciepłe jedzenie, podeszłem, zacząłem jeść.
Tylko ze stołu.
A kobieta podeszła do mnie, czy ja jestem jeszcze głodny? Ja mówię, że wystarczy mi. Ma pan tutaj pieniądze. Ja nie zawołałem tych pieniędzy. Dała mi 5 euro, żebym sobie kupił jeszcze dodatkowy posiłek.
A czy z drugiej strony spotykasz się z objawami odrzucenia? Czy są...
Tak, tak, tak. Oczywiście jest tak, że od razu powie weg, że odejdź, mimo tego, że czysto ubrany, wykąpany, jak to się mówi, bo codziennie się kąpię, ubieram ten, bo jest pralnia za darmo, mogę wyprać sobie rzeczy. Oczywiście.
A gdzie śpisz?
Teraz śpię na Ostparku. Ostpark. To jest misja, tak zwanie, tylko z tym, że mieszkam akurat nie z Polakiem, ale bardzo dobry facet. On po angielsku, ja też umiem troszeczkę angielskiego, bo w szkole się uczyłem angielskiego.
Czyli mieszkacie w jednym pokoju.
W jednym pokoju we dwójkę.
A czy w tym pokoju jeszcze ktoś więcej mieszka?
Nie, tylko my teraz we dwójkę.
Czyli w tej misji są pokoje dwuosobowe,
Nie tylko dwóch, bo są też czteroosobowe.
ale nie 16-osobowe albo 20-osobowe.
Nie, maksymalnie tylko cztery osoby.
Czy tam jest się trudno dostać do tej misji?
Tak.
A możesz mi wyjaśnić historię tego hotelu Ring, który jest w odległości 200 metrów stąd, gdybyśmy poszli Kaiserstrasse kawałek i skręcili w lewo, to tam jest taki hotel Ring i pod tym hotelem Ring jest bardzo dużo bezdomnych, czekają u wejścia do tego hotelu.
To jest w ten sposób, jeżeli jest się narkomanem, to przyjmą. To przyjmą.
Czyli tam przyjmują osoby uzależnione.
Tak, a jeżeli nie jest się narkomanem, tylko tak zwanym alkoholikiem, można tak powiedzieć, to nawet ani obiadu, bo tam dostają posiłki i wszystko, ale trzeba być uzależnionym. Ja raz tam poszedłem, chciałem się tam dostać, ale jak mi powiedzieli, czy ja jestem uzależniony, czy ja biorę jakieś narkotyki, powiedziałem, że nie. Do widzenia.
To ciekawa historia. A powiedz mi w takim razie, skąd kolejka pod tym hotelem?
Bo <clears throat> niektórzy wychodzą, niektórzy przychodzą. To jest tak. A druga sprawa, że jest w ten sposób, że dużo osób tam dlatego stoi, bo jeden drugiemu handluje narkotykami. No i krótka piłka.
Piotrze, już ostatnie pytanie. Co dalej w twoim życiu się będzie działo?
Będę się starał jak najszybciej znaleźć pracę, bo nie mam zamiaru puszek zbierać.
I to miło było usłyszeć na koniec tej rozmowy. Bardzo ci dziękuję i oby ci się spełniło, oby ci się spełniło.
No bardzo dziękuję ślicznie, Jacek, nie ma sprawy, kurde. Myślę, że stanę na nogi. Jestem dobrym człowiekiem, pracowitym. Ja nie chcę puszek zbierać <laughs> całe życie.